Mój rękaw ma już 16 cm, nawet tak 16,5 w momencie tutaj, w którym robiliśmy pierwszy rząd. I teraz pokażę Wam, jak zwężać ten rękaw. Zwężać będziemy zawsze w dwóch ostatnich oczkach rzędu. Każdy mój rząd w tych 16 cm miał 56 oczek. I teraz pokażę Wam, jaką metodą zmniejszać rękaw. Będzie to taki dosyć powolny proces, żeby nie było zbyt dużego przejścia tutaj w rękawach. I zawsze w każdym rzędzie będziemy gubić tylko jedno oczko. I jak to robić? Już pokazuję. W momencie, w którym chcemy, żeby już zmniejszał nam się rękaw, musimy zostawić na końcu dwa nieprzerobione oczka. Tutaj mam początek składający się z trzech oczek łańcuszka. Żeby było łatwiej, to właśnie zróbcie to zmniejszanie w tym rzędzie, który rozpoczyna się od trzech oczek, czyli od jednego słupka. Te trzy oczka zastępują jeden słupek i mam nieprzerobione dwa ostatnie oczka. Tutaj powinnam teraz w tym miejscu, w przedostatnim oczku zrobić na pół słupku w rzędzie poniżej słupek, słupek i półsłupek. Ale żeby zgubić jedno oczko, musimy zrobić dwa ściegi łączone górą. Jest to troszkę trudniejsze, ponieważ nie możemy zrobić dwóch słupków łączonych górą, bo wzór jest inny. Wzór to półsłupek i słupek, także tutaj trzeba troszkę pokombinować, ale ja Wam dokładnie pokażę, żeby wszystko się zgadzało. Czyli tak, tutaj mam ostatni półsłupek w tym rzędzie. Następny powinien być słupek, a więc wbijam szydełko w drugie oczko, w przedostatnie oczko, robię narzut i tutaj powinien być słupek. A więc wbijam szydełko, wyciągam pętelkę i ten słupek przerabiam tylko do połowy, czyli robię narzut i przerabiam dwie niteczki. Na szydełku właśnie mam dwie pętelki. Nie przerabiamy tego.
Wbijam szydełko bez zrobionego narzutu teraz, nie wykonujemy narzutu. Wbijam szydełko w następne, ostatnie oczko, w którym jest tutaj słupek. Tutaj powinniśmy zrobić półsłupek, a więc zabieram się za przerabianie tak jakby półsłupka. Robię narzut, wyciągam pętelkę i na szydełku mam trzy niteczki, trzy pętelki. I dopiero teraz to wszystko przerabiam. Narzut i przeciągam włóczkę przez wszystkie trzy niteczki. Połączyliśmy te dwa ściegi, słupek i półsłupek, w związku z czym tutaj mamy tylko jedno oczko, a nie dwa. I takim sposobem łączymy, zmniejszamy powolutku, bo zamiast dwóch oczek mamy tutaj jedno, a więc co rząd będzie nam się zmniejszać jedno oczko. I teraz łączymy tak jak do tej pory z pierwszym tym półsłupkiem. I teraz bardzo ważna sprawa, ja to za chwilkę połączę. Dalej przerabiamy jak do tej pory. I teraz bardzo ważna sprawa. Żeby zgadzał nam się wzór, musimy zmniejszać, czyli gubić właśnie tym sposobem dwa rzędy pod rząd, <laughs> tak to nazwijmy. Czyli teraz zgubiłam jedno oczko i w następnym rzędzie również muszę powtórzyć to samo, co przed chwilą. Jeżeli zrobimy na przykład tylko zgubienie jednego oczka i potem resztę rzędów będzie szło po staremu, nie będzie nam się zgadzać koniec z początkiem. Czyli na początku by był słupek i na końcu. Nie może tak być. Nie może tak być. I żeby było wszystko dobrze, musimy dwa rzędy pod rząd, <laughs> nie wiem jak to inaczej powiedzieć, tak się złożyło, dwa rzędy, dwa następne rzędy zgubić oczko. Potem już możemy dowolnie kontynuować szerokość rękawa. Ja robiłam to tak, że ten i następny rząd gubiłam oczko, tak jak powiedziałam. Później dwa rzędy kolejne były bez gubienia, czyli każde oczko przerabiane normalnie. I wszystko będzie Wam się zgadzać. Potem znów dwa rzędy były zgubione oczko i następne dwa normalne. I tak aż doszłam do momentu, w którym mam tutaj w tym drugim rękawie, już ciągnęłam do końca bez żadnego zmniejszania. Pokażę Wam. Tutaj jest ten rękaw. O, jest o tyle jest, o, zobaczcie, o tyle jest węższy i tutaj mam w obwodzie 46 oczek. Zmniejszałam, zmniejszałam gdzieś tutaj w tym momencie, aż doszłam do momentu, że w którymś rzędzie policzyłam i jest 46 oczek. I już tak ciągnęłam do końca, uznałam, że jest bardzo dobra szerokość tego rękawa. Także dosyć długi czas robiłam właśnie tak, żeby było w obwodzie 46 oczek. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Następny rząd może jeszcze przerobię razem z Wami, także połączę to, dojdę do kolejnej końcówki rzędu i jeszcze tutaj razem popróbujemy tutaj, żeby wszystko było jasne. Jestem już przy końcówce następnego rzędu. Tutaj są ostatnie dwa nieprzerobione oczka. I tutaj znów zgubimy jedno oczko łańcuszka. Tutaj mam zrobiony półsłupek z pętelką. W rzędzie poniżej jest półsłupek i w ostatnim oczku tego rzędu są te takie dwa ściegi łączone górą. Słupek i półsłupek. I teraz to samo powtórzymy w tych dwóch ostatnich oczkach. Czyli robimy najpierw narzut, wbijam szydełko w półsłupek przedostatni w rzędzie poniżej i robię słupek tylko do połowy, czyli coś, co już pokazywałam. Teraz wbijam szydełko w to oczko, ostatnie oczko, w którym były dwa ściegi łączone górą. Tutaj wbijam i wyciągam tak, jakbym się zabierała za przerabianie półsłupka. Mam trzy pętelki na szydełku i teraz łączymy. Narzut, przeciągamy i łączymy ten rząd, wbijając szydełko w pierwszy półsłupek, bo od tego półsłupka rozpoczynał się rząd. I teraz zabieracie się za kolejne dwa rzędy już normalnie. Przerabiamy każde oczko tak jak do tej pory, bez żadnego gubienia, czyli w tych dwóch następnych rzędach nie zajmujemy się tym gubieniem. I teraz rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, tak jak do tej pory robiliśmy, i robimy zgodnie ze wzorem. Przed tym łańcuszkiem, który zastępuje pierwszy słupek, Ostatni powinien być półsłupek. To Wam mówię, dlatego że tutaj są te dwa ściegi łączone górą. Być może nie będziecie wiedzieli, co tutaj zrobić, ale po prostu idziemy tak, jak wzór podpowiada. Poradzicie sobie na pewno i zmniejszacie ten rękaw aż do momentu, w którym tutaj naliczycie się 46 oczek i tak już przerabiacie do końca ten rękaw, aż będzie miał on 48 cm. Oczywiście drugi rękaw robimy tą samą metodą od początku. Ja już mam zrobione dwa rękawy i przede mną ostatnia prosta, czyli ściągacze. Bardzo dużo pracy kosztowała ta robótka, więc końcówka to dobra informacja. Ściągacze robimy tutaj przy dekolcie, na rękawach i na końcu sweterka tutaj. Każdy ten moment robimy identycznie. Oprócz tutaj tylko jednego małego szczegółu na samym dole, ale to za chwilkę wytłumaczę. Może zaczniemy od rękawów. Tutaj tak samo przy dekolcie robimy jak przy rękawach. Także rękawy, ściągacze przy rękawach i przy dekolcie robione są identycznie, tylko mały będzie szczegół zmieniony tutaj na dole. Ale dobrze, rozpoczniemy najpierw od rękawów. Mam tutaj też pod spodem karczek i tak samo rozpoczniemy zarówno i rękawy, jak i mój karczek. Rozpoczniemy już moment, najpierw pierwszy rząd ściągacza od takich zwykłych półsłupków nawijanych. Mówię zwykłych, ponieważ dalej będziemy przerabiać ściegiem reliefowym. A więc pierwszy rząd przed nami. I tak samo dołączamy niteczkę, jeżeli chodzi o ten dekolt, jak i drugi rękaw. Proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, narzut, ponieważ będą to półsłupki nawijane. Już na samym początku swetra robiliśmy te półsłupki nawijane. I jeszcze raz w tym samym oczku, od którego wychodziło to jedno oczko łańcuszka, wbijamy tutaj szydełko i robimy półsłupek nawijany, czyli na szydełku mam 3 pętelki, narzut i przerabiamy przez wszystkie 3. Tak już proszę zrobić do końca ten pierwszy rząd. W każdym następnym oczku Robimy po jednym półsłupku nawijanym i to będzie baza pod nasz ściągacz. Także robimy w każdym oczku po jednym półsłupku nawijanym. Ja to przerobię, dojdę do samego końca, pokażę, jak połączyć. Tak samo robimy w przypadku naszego dekoltu. Gdzieś tutaj na ramieniu, o może tutaj, gdzieś na ramieniu dodajemy pętelkę i w każdym oczku robimy po jednym półsłupku nawijanym. Trudniej będzie tutaj, gdzie mamy ten skos, ponieważ tutaj nie ma wyraźnie wyodrębnionych oczek łańcuszka. Jednak proszę tak umieszczać, żeby było w miarę w tych samych odległościach. Także robimy rząd półsłupków nawijanych i teraz chwilka uwagi na temat tego dołu. Tutaj jest nasz dół swetra i zobaczcie, dół rozpoczynał się od łańcuszka, tego długiego łańcuszka i potem następny rząd to były właśnie półsłupki nawijane. A więc tutaj już nie ma potrzeby robić rzędu półsłupków nawijanych i to jest ten mały szczegół, który różni te inne miejsca, w których ma być ściągacz. Po prostu od razu tutaj zabieramy się za ścieg reliefowy i za chwilkę po przerobieniu tego pierwszego rzędu pokażę, jak zrobić ten ścieg. Pierwszy rząd skończony, same półsłupki nawijane, 46 półsłupków nawijanych. I teraz łączymy ten rząd. Proszę wbić szydełko bez narzutu w pierwszy półsłupek, od którego rozpoczynaliśmy pracę. Tutaj na początku było jedno oczko łańcuszka i półsłupek, a my wbijamy i robimy oczko ścisłe. I teraz zabierzemy się za ścieg półsłupków reliefowych. Półsłupki nawijane będą to, a więc zawsze pamiętajcie o narzucie. Są to nieco trudniejsze, ale półsłupki reliefowe są nieco trudniejsze, ale sprawiają wrażenie takiego prawdziwego ściągacza i to będzie bardzo fajnie wyglądać. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Proszę zrobić jedno oczko łańcuszka. Zawsze każdy rząd będzie się tak rozpoczynać i od razu narzut. I teraz robimy pierwszy półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu.
Będą dwa rodzaje, wkłuwane od przodu i od tyłu naprzemiennie. I my rozpoczniemy od przodu. Tutaj metoda wkuwania jest dość nietypowa. Rozszerzamy sobie te miejsce, w którym jest pierwszy następny półsłupek, czyli tutaj ten, który zrobiliśmy oczko ścisłe, łączenie rzędu. Rozszerzam sobie, zobaczcie, tak żeby było nawet troszkę palca mojego widać. I szydełko wbijam tak jakby oplatam od przodu, wbijam pomiędzy to oczko łańcuszka a półsłupek i wyciągam z drugiej strony pomiędzy ten pierwszy a drugi półsłupek. Z przodu wygląda to tak, a z tyłu w ten sposób, czyli oplatamy nasz pierwszy półsłupek. To jest półsłupek reliefowy wkuwany od przodu. Teraz robimy narzut i wyciągamy pętelkę właśnie zza tego półsłupka. Wyciągamy. Na szydełku mam 3 niteczki i robimy narzut. Przeciągamy przez wszystkie 3 niteczki. Półsłupki reliefowe wkuwane od przodu są takie wypukłe. Teraz półsłupek reliefowy wkuwany od tyłu. Następny. Narzut i tak jak nazwa mówi, idziemy do tyłu, wbijamy szydełko pomiędzy ten przerobiony a następny w dziurkę, oplatamy ten następny półsłupek i w następną dziurkę pomiędzy drugi a trzeci wbijamy. Z przodu wygląda to tak, a z tyłu tak. I również robimy narzut, wyciągamy ostrożnie niteczkę. Nie róbcie ciasno, bo będzie Wam się zaczepiać. I również teraz przerabiamy tak jak półsłupek nawijany. Narzut przeciągamy przez wszystkie niteczki. Tak jak powiedziałam, ten ściągacz będzie naprzemiennie robiony. Raz półsłupek reliefowy wkuwany od przodu, raz od tyłu. A więc następny będzie od przodu. I już jest zrobiony. I teraz od tyłu. Następny oplatam od tyłu. Chyba te od tyłu są nieco trudniejsze. I tak już przerabiamy ten rząd do samego końca. Od przodu, od tyłu. Zrobię do końca i powiem, jak się zabrać za następny rząd.
Pierwszy rząd półsłupków reliefowych skończony. Ostatni mój ścieg to półsłupek reliefowy wkłuwany od tyłu. Dzięki temu, że jest parzysta liczba oczek tutaj w obwodzie, właśnie fajnie nam się zgrywa ten wzór. I teraz pokażę, jak połączyć ten koniec z początkiem. Szydełko wbijamy zaraz po zrobieniu tego półsłupka reliefowego wkłuwanego od tyłu. Nie robimy narzutu i od razu wbijamy w pierwszy półsłupek, od którego rozpoczynaliśmy rząd, czyli w ten wkłuwany od przodu i tutaj robimy oczko ścisłe. Tak się łączy. I następny rząd w zasadzie będzie wyglądał identycznie. Rozpoczynamy również od jednego oczka łańcuszka, od razu narzut. I tutaj, gdzie był półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu, robimy na nim półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu, czyli powtarzamy. Tutaj, gdzie te takie wypukłe, wybrzuszone, robimy kolejny półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu na nim. Natomiast tutaj, gdzie od tyłu one są takie bardziej schowane, robimy narzut i idziemy od tyłu, oplatamy je. Pamiętajcie, żeby oplatać ten rząd, który robiliśmy poniżej, nie gdzieś jeszcze niżej, tylko ten, co przed chwilą zrobiliśmy. I tak już tworzy się ściągacz. Im więcej rzędów zrobicie, zauważycie, że on się nam ściaśnia i właśnie to jest bardzo fajna zaleta tego ściegu. To jest prawdziwy ściągacz. Tak już powtarzamy każdy następny rząd. Łączymy również tak samo i powtarzamy tyle rzędów, aż uznamy, że nasz ściągacz ma odpowiednią długość. Ja zrobię około 5-6 cm. Myślę, że przy dekolcie będzie to nieco krótszy ściągacz, bo nie ma potrzeby, żeby on był na 6 cm. Jeżeli chodzi jednak o miejsce tutaj na samym dole, na krańcu naszego sweterka, tutaj po prostu od razu wbijamy się i robimy ścieg reliefowy tutaj naprzemiennie, tak jak przed chwilą pokazywałam w tym miejscu. Jeżeli poradzicie sobie z tym swetrem, bardzo, bardzo proszę o pokazanie zdjęć. Pewnie trochę to potrwa, jest to duża robótka. Będzie mi bardzo miło, jeśli pokażecie zdjęcia z wykonaniem waszych swetrów. Jeśli podobał Wam się ten filmik i w ogóle wszystkie te części, to bardzo proszę, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i życzę powodzenia w szydełkowaniu tego swetra.